Szanowni Państwo, mijają dwa tygodnie, odkąd uniwersytet pracuje w bardzo niezwykłych warunkach. Na początku skupiliśmy się na tym, aby zabezpieczyć wszystkich członków naszej społeczności akademickiej przed ryzykiem zarażenia. Dlatego zawieszone zostały zajęcia, wprowadzona została praca zdalna oraz dyżury tam, gdzie praca zdalna nie jest możliwa. Wiele wskazuje na to, że zagrożenie epidemiczne nie minie tak szybko. Dlatego musimy przyzwyczaić się, że jeszcze przez jakiś czas będziemy musieli pracować w takich dziwnych, niecodziennych warunkach. Udało nam się w tej chwili uruchomić działania związane z zajęciami online. Bardzo się cieszę i chciałem podziękować wykładowcom, którzy w niezwykle krótkim czasie przygotowali te zajęcia. Wszystkim tym, którzy umożliwili ich umieszczenie w sieci i zapewnili warunki techniczne oraz wszystkim pozostałym, także administracji, która pracowała w formie dyżurów po to, aby inni mogli pracować zdalnie. Bardzo dziękuję studentom i doktorantom za wyrozumiałość, że nie wszystko udaje się od razu zrobić bardzo dobrze. W nadchodzących tygodniach będziemy musieli pracować w warunkach przede wszystkim zdalnych, bez kontaktu fizycznego, bez spotkań, posiedzeń, zebrań, ale przenosząc te wszystkie działania do sieci. Jestem pewien, że nam się to uda. Proszę Państwa, uniwersytet mimo tych trudnych warunków działa przez cały czas. Jak wspominałem, zajęcia w dużej części się odbywają. Wynagrodzenia, stypendia i zapomogi są wypłacane regularnie. Nasze podstaw-, nasze podstawowe działania przebiegają, biorąc pod uwagę warunki, zupełnie dobrze. Chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy powodują, że nasz uniwersytet może funkcjonować nawet w tak niezwykłej sytuacji. Proszę Państwa, zmieniamy obieg dokumentów po to, żeby ułatwić te działania administracyjne. Robimy to krok po kroku, aby nie wywołać chaosu. Spodziewajcie się Państwo w najbliższym czasie nowych zasad produkowania raportów z grantów i obiegu tych raportów, nowych zasad obiegu dokumentów finansowych. Ich celem jest to, abyśmy mogli więcej rzeczy robić poprzez internet, a mniej rzeczy, aby wymagało kontakt fizyczny. Chciałbym także, aby w najbliższym czasie mogły ponownie być uruchomione zdalne posiedzenia i spotkania gremiów kolegialnych. Proszę Państwa, to co nam się udało zrobić, to jest bardzo budujące. Chciałbym powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem solidarności, determinacji, wyrozumiałości oraz współpracy wszystkich członków naszej społeczności akademickiej. Przechodzimy przez trudny egzamin, ale zdajemy go dobrze. A kiedy już wszystko wróci do normalności, będziemy razem silniejsi tymi doświadczeniami, które teraz możemy razem wspólnie zbudować. Oby ten moment normalności wrócił jak najszybciej. A do tego czasu życzę Państwu wiele zdrowia i dziękuję za zaangażowanie w życie uniwersytetu.